Witam Was na moim kanale poświęconym sprzedaży na Allegro. Sporo osób prosi mnie, żebym nagrywał więcej materiałów poradnikowych, w sensie co sprzedawać, jak sprzedawać, moje opinie na temat jakichś produktów, więc w tym odcinku ocenię typowo parę produktów i sprzedawców z Allegro. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie. Pierwszy produkt, dość ciekawy temat, mianowicie jest to produkt prezentowy, wiadro majstra, prezent dla budowlańca, murarza na osiemnastkę, urodziny, taty, faceta i tak dalej. I jak widzimy, jest to produkt za sześćdziesiąt złotych, który kupiło dwieście osiemdziesiąt sześć osób w ostatnim miesiącu. Co czyni ten produkt no, bardzo dobrym produktem, jeżeli chodzi o, o sprzedaż. <clears throat> I ogólnie dlaczego ten produkt jest ciekawy? No, mianowicie dlatego, że w produkcji jest on mega, mega tani. Jak sobie rozbijemy to na czynniki pierwsze, to takie wiaderko znalazłem naprawdę na, na Google, nie wpisując, po prostu wpisałem wiadro pięć litrów i takie wiadro możemy kupić za, za pięć złotych. Zakładam, że on ma to wiadro w hurcie gdzieś tam jeszcze, jeszcze taniej, no ale przypuśćmy pięć złotych za takie wiaderko. Do tego jak, jakaś prosta naklejka, którą sobie gdzieś tam zaprojektował w Canvie za darmo, gdzie no, taka, taka naklejka może kosztować, nie wiem, złotówkę, niech nawet kosztuje złotówkę, to jest absurd, no ale powiedzmy. No i do tego ta pokrywka z kielnią, fajny temat, no trzeba przyznać, ten ktoś jest kreatywny. Taka kielnia kosztuje dziesięć złotych, powiedzmy, że gdzieś tam właśnie to przyklejenie, coś tam, no to załóżmy, że ta pokrywka z tą kielnią kosztuje piętnaście złotych. Więc cały produkt kosztuje nas około dwadzieścia złotych. Sprzedając go za sześćdziesiąt, no mamy dwieście procent narzutu. Przy sześćdziesięciu złotych i takiej, takiej ilości miesięcznej sprzedaży, no to robi to naprawdę, naprawdę fajny wynik. Ale ja może trochę z drugiej strony, bo początkujący sprzedawca pewnie się podnieci widząc coś takiego, sam bym się kiedyś podniecił takim produktem, aczkolwiek teraz, jako już doświadczony sprzedawca, wiem, że ten produkt no nie jest dla mnie, na pewno nie byłby dla mnie. Dlaczego? Bo po pierwsze nie zbuduje wokół tego, wokół tego produktu sprzedaży. Nie ma on produktów, które klient może dobrać. Ten produkt ma też niską retencję. Co to jest retencja? Jest to wskaźnik pokazujący, ile klientów wraca do naszego sklepu w ciągu roku od zakupu. No, ten produkt kupujemy raz na jakieś urodziny, jako taki właśnie fajny gadżet, ale to nie jest produkt, który jest zużywalny, po który klienci wracają raz na miesiąc, raz na pół roku, raz na rok i tak dalej. To nie jest produkt, do którego możemy dokupić masę innych rzeczy, tylko raczej jest to produkt jedyny, sam w sobie, jako taki zestaw, coś ciekawego. Także z jednej strony jest to super produkt, z drugiej strony jako doświadczony sprzedawca wiem, że on po prostu no, nie jest do końca idealny.
Po drugie, ten produkt na pewno nie pasuje do wielu branż, na pewno nie do mojej, przez co no, <clears throat> moim zdaniem nie wypada go sprzedawać każdemu. Jeżeli ktoś sprzedaje produkty dla dzieci, nie wiem, pieluchy, zabawki i tak dalej i nagle sprzedaje zestaw dla taty gdzieś tam na ukrycie małpeczki, no to ten produkt trochę psuje Wam imidż Waszego sprzedawcy na Allegro i też nie polecałbym go generalnie właśnie <laughs> sprzedawać na, na Waszym koncie. Po trzecie, w tym produkcie jest pewna personalizacja, bo widzę, że tutaj jest Tadziu, to zakładam, że tutaj może jakieś imię można wypisać. Wiem też, że stworzenie takiego produktu, jeżeli ten sprzedawca samemu robi te produkty, nakleja te naklejki i tak dalej, no to to wymaga czasu. Także ja już też wiem, że marża marżą, zyski zyskami, ale jeżeli produkt wymaga pewnej opieki, czasu na spakowanie, dopieszczenie i tak dalej, no to też są takie ukryte koszty w tym wszystkim. Sam wiele, wielokrotnie sprzedawałem właśnie tego typu produkty, gdzie miałem jakąś personalizację albo czas pakowania takiej paczki był wydłużony i na dłuższą metę no po prostu nie widziałem w tym sensu i za każdym razem rezygnuję z tego typu produktów. Wolę mniejsze, prostsze produkty, z którymi właśnie nie muszę się tak bawić. No ale już z czwartej strony, dla tego sprzedawcy na pewno jest to super produkt. No zobaczcie w ogóle tego sprzedawcę, ja gadżet kropka p l, on wokół tego typu produktów zbudował całą swoją sprzedaż. Tutaj widzimy wielowariantowość, mega, róż, mega dużo różnych produktów tego typu, brzydko nazwę takich no pierdół, tak, zestawów właśnie tego typu. No i wtedy takie produkty, taki produkt ma rzeczywiście sens, no bo on się wpisuje w część szerszej sprzedaży, w waszą branżę, wy w tym siedzicie, no i jakby też budujecie przez to zaufanie do, do klienta. No i dla takiego sprzedawcy na pewno ten produkt jest produktem świetnym. Jak sobie wejdziemy tutaj na jego ocenę, no to widzimy osiem tysięcy dwieście e, gdzieś tam opinii. To oznacza, że ten sprzedawca mógł liczyć na około, załóżmy, osiemdziesiąt tysięcy zamówień w ostatnim roku. E, no i niech zarabia na przykład piętnaście złotych na zamówieniu, e, co jest skromnym wynikiem, ale załóżmy piętnaście złotych na czysto, no to daje nam to milion dwieście tysięcy złotych zysku. E, no, fajny biznes, fajny, no z jednego konta na Allegro zarabiać sobie ponad bańkę, sprzedając tego typu produkty. Jak widać też nie mając olbrzymiej konkurencji, bo zobaczcie, w tym katalogu ma na przykład tylko trzy oferty, tak, czyli zerowa konkurencja, bo to jest też no w sumie druga jego aukcja, a tu jest jakiś Na końcu jest jakiś jego, nie wiem, czy to jest dropshippingowy, czy ktoś próbuje go kopiować, nie, nie mam pojęcia, ale praktycznie nie ma żadnej konkurencji, więc na, no na pewno ciekawy sposób na biznes, ale ja jako doświadczony sprzedawca wiem, że to nie jest biznes i produkt dla mnie. Ostatnia jeszcze ciekawa rzecz, którą tutaj zauważyłem, mianowicie wszedłem też sobie na opinię o tym produkcie i na końcu zauważyłem taką recenzję, gdzie ktoś dodał zdjęcia tego produktu i dodał screenshota z wiadomości z tym sprzedawcą, co po prostu zauważyłem po raz pierwszy. Nawet nie wiedziałem, że to jest zgodne z regulaminem, że tak można, że można wklejać zdjęcia. Myślałem, że zdjęcia muszą dotyczyć stricte produktu, a tutaj ktoś dodał jakby prywatne konwersacje z tym sprzedawcą, co mnie no bardzo zaciekawiło. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Także uważajcie też, co piszecie, z kim piszecie, no bo e, może to obrócić się przeciwko Wam. I okej, drugi produkt, czy właściwie typ produktu, który chciałem Wam przedstawić, to jest produkt, który zobaczyłem ostatnio na Instagramie, że jeden trener biznesu polecał, właściwie inny, on polecał inny, trochę podobny produkt. Mianowicie są to produkty na Halloween, kostiumy. I znalazłem właśnie taki, taki produkt. I jak widać na pierwszy rzut oka, no jest to produkt na pewno intratny, no bo sto pięćdziesiąt złotych, sto piętnaście osób kupiło tę ofertę, czyli no fajne wyniki kręci. Z ciekawości sobie wszedłem na Alibabę zobaczyć, po ile takie kostiumy chodzą, no to można je kupić za około trzydzieści złotych za sztukę. Powiedzmy, że z kosztami odprawy celnej, czyli V A T u i C Ł A plus koszty wysyłki, no to przypuśćmy, że taki produkt kosztuje pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych za sztukę. Pewnie taki sprzedawca, to jest, zakładam, duży sprzedawca, no nie myliłem się, no to on pewnie zamawia kontenerami te, tego typu rzeczy, więc ma świetną cenę. Załóżmy, że te pięćdziesiąt złotych kosztuje go taki zestaw, no to również ma narzut razy trzy na takim produkcie. Przy takiej sprzedaży no na pewno świetny, świetny produkt. Ale tylko na pierwszy rzut oka, przynajmniej dla mnie. Dlaczego? No z mojej perspektywy nigdy nie lubiłem i nie lubię tego typu produktów z uwagi na to, że odzieżówka charakteryzuje się rozmiarami. Czyli już widzimy, że tutaj co z tego, że ten ktoś zaimportował ileś, ileś sztuk tego kostiumu, tego produktu, no ale ten, ten kostium występuje w różnych rozmiarach i nie zawsze w każdych rozmiarach będzie ten produkt szedł idealnie tak, jak myśleliśmy. No, zakładamy, że ktoś na przykład zamówił najwięcej S i M i L, mniej X L, jeszcze mniej X X L, no ale wiecie, tu Wam się jakiś rozmiar skończy, tego zamówiliście za dużo, tu Wam zostanie i z tymi rozmiarami po prostu musicie się bujać. Dlatego ja nigdy nie wchodziłem w rozmiarówkę, nie lubię rozmiarówki. Też y, Największy odsetek zwrotów w całym e-commerce występuje właśnie w odzieżówce, ze względu na to, że ktoś zamawia sobie rozmiar M i L, ten, który nie pasuje, no to odsyła, ten, który pasuje, zostawia. Także na pierwszy rzut oka świetny produkt, jednak jak ktoś się nad tym zastanowi, no to nie wiem, czy warto wchodzić w tego typu produkty. Po drugie, jest to produkt typowo pod Halloween. Także w tym momencie ta sprzedaż jest naprawdę wysoka, jest fajna, no ale w piątek mamy Halloween i dlatego te wszystkie osoby kupują to na imprezy halloweenowe. Jednak, jednak za miesiąc czy za dwa ta sprzedaż tego produktu będzie pewnie wynosiła blisko zero, no bo nikt nie będzie kupował kostiumu na Halloween w grudniu czy styczniu. Także można na tym produkcie świetnie zarobić, ale przez bardzo krótki okres czasu. No a później z całą resztą towaru, którego, e, który Wam został, musicie czekać do kolejnego sezonu, czyli do kolejnego września i października dwa tysiące dwudziestego szóstego, e, co jest po prostu jednym wielkim zamrożeniem kapitału i na start, jeżeli ktoś dopiero zaczyna na Allegro, no to to może bardzo spowolnić wasz, yy, wasz rozwój, no bo im więcej będziecie reinwestować i inwestować w towar, tym szybciej będziecie się rozwijać, a zamrażanie kasy w towar, no nie ma nic gorszego. Także ja wiem, że to super wygląda, jak trener guru biznesu na Instagramie pokazuje, ej, zobaczcie, produkt sto pięćdziesiąt złotych, sto piętnaście osób go kupiło, w Chinach za pięćdziesiąt złotych, ale zysk. No, nie do końca tak jest, występują pewne problemy i każdy, kto sprzedaje na Allegro, jest doświadczony, no to je po prostu widzi. Drugi taki przykład podobny do, do właśnie tego poprzedniego, bo też to jest kostium, tylko tutaj co chciałem zauważyć, to po pierwsze jest on dużo prostszy, no bo zwykła pelerynka, tak, dwustronna, też mnóstwo osób kupiło tą ofertę i co mnie zaciekawiło, to jest mianowicie fakt, że no, jest to niewątpliwie oferta, którą ktoś wybił i to mocno, no bo sprzedając tyle sztuk naprawdę e, e, no chapeau bas, e, ale zauważcie, ten ktoś nie dodaje żadnych kuponów, nie ma oznaczenia zielonej ceny, e, nie ma jakiejś tam super e, zrobionej tej oferty, aukcji. Zobaczcie, jest jedno zdjęcie, jakiś dziwny opis. E, jak sobie jeszcze wszedłem w tego e, sprzedawcę, to zauważyłem, że ten sprzedawca jest bardzo, bardzo małym sprzedawcą, ma tylko sto pięćdziesiąt opinii, ma też bardzo dużo negatywnych opinii, osiemdziesiąt dziewięć procent go poleca i pomimo tego wszystkiego, tych wszystkich negatywnych kwestii, on i tak sprzedaje tak dużo sztuk tego produktu, co pokazuje, że Produkty sezonowe i właśnie produkty, no, które się świetnie sprzedają w bardzo krótkim okresie czasu, mogą pozwolić osobom początkującym gdzieś tam złapać jakieś tempo, tak? Złapać jakiś haczyk i te pierwsze sprzedaże, żeby rozbujać coś, cokolwiek. Jeżeli nigdy nic nie sprzedawaliście, no to produkty typu choinka przed świętami albo lodówka turystyczna w lato, to są świetne produkty, żeby coś rozbujać. Ale pamiętajcie, że to są bardzo ryzykowne produkty, bo tak jak mówiłem, e, często wiąże się to z tym, że później musicie zamrażać swój kapitał, e, no bo musicie przetrzymać te produkty na kolejny rok, na kolejny sezon, bo zawsze wam coś zostanie, nie wszystko wam się sprzeda, nie zawsze się idealnie wstrzelicie. E, Także ja osobiście unikam tego typu produktów, nie sprzedaję sezonowych produktów, e, wolę produkty całoroczne, zużywalne, e, które po prostu no, tworzą mój biznes przez cały rok, a nie tylko przez trzydzieści dni. Moja rada dla Was, zawsze też patrzcie z przymrużeniem oka na tych wszystkich e, trenerów, którzy polecają Wam produkty na prosty i szybki zarobek. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jak macie więcej pytań, pomysłów, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli, żebym ja omówił ze swojej perspektywy, no to dajcie znać w komentarzu. A jeżeli sami sprzedajecie na Allegro, no to życzę Wam powodzenia. Na razie, cześć.